Serii Refleksje Listopadowe. Tomasz A. Kempis. Ach, głupcze, czemu się spodziewasz, że żyć będziesz długo, skoro tu nie masz ani jednego dnia zapewnionego? Jak wielu zawiodło się i niespodziewanie z ciałem się rozstało. Ileż to razy słyszałeś od opowiadających, że ten od miecza poległ, tamten utonął, ów spadając z wysoka, kark skręcił, ten jedząc zdrętwiał, a tamten przy zabawie skonał. Jeden od ognia, inny od żelaza, ów od zarazy, a inny w łotrowskim napędzie zginął. I tak śmierć jest kresem życia dla wszystkich, a życie ludzkie przechodzi szybko jak cień. I chciałabym e, podzielić się e, z wami moją osobistą refleksją na temat tych słów. Mm, otóż tutaj autor e, mówi o tym, jak często, e, często mamy takie podejście, że e, jakbyśmy byli panami własnego czasu. E, nie zastanawiamy się, e, co będzie jutro, czy dożyjemy jutra. Nie, często też nie bierzemy tego dnia, tego czasu jako dar Boży, jako łaska. Traktujemy jako coś, co się nam należy, co przychodzi po prostu z dnia na dzień. Wykorzystujemy czas niemądrze, e, oglądając coś, co nas nie, nie rozwija, nie, nie, nie spo, wzbogaca, słuchając pewnych rzeczy, które robią nam krzywdę. E, może będąc na różnych elektrycznych rzeczach, tak jak komputer czy telefon, e, szukamy czegoś, sami nie wiemy czego, e, zagłębiając się w jakieś e, plotkarskie tematy, jakieś spiski i tak dalej, i karmimy się wszystkimi tymi rzeczami, ale nie łapiemy refleksji co do naszego życia. Twierdzimy, że nie mamy czasu. Teraz są takie czasy, że nie ma czasu, tak? I yy, nie bierzemy tej odpowiedzialności za to, że powinniśmy być gotowi tak naprawdę na odejście każdego dnia. Każdy dzień yy, jest darem dla nas. Tutaj autor przywołuje różne sytuacje, kiedy to właśnie jeden y, y, poległ od miecza, drugi utonął, inny znów spadł z wysoka. Y, różne są właśnie przypadki, y, różne są wypadki. Nie zawsze te wypadki też są z naszej, y, z naszego, y, no z naszego powodu. Y, często też y, in, inni ludzie powodują te wypadki. Takie przekonanie wśród nas też często, że jakiekolwiek właśnie te y, trudne sytuacje, takie, które doprowadzają do mm, jakiejś krzywdy drugiego człowieka, czy to właśnie wypadek, czy, czy po prostu jakaś tam właśnie śmierć z jakiegoś powodu, czy też również jakaś choroba. Często przywołujemy, że to jest działka Pana Boga, że Pan Bóg tak nas właśnie karze. I to jest gdzieś głęboko zakorzenione w nas, w pokoleniach starszych od nas. Mówię tu o sobie, że w starszych pokoleniach, że to jest ten właśnie Pan Bóg kar- karzący. I oczywiście tak, Pan Bóg jest nad wszystkim, czyli On ma władzę nad wszystkim, nad życiem i nad śmiercią. I jest czasami tak, że On do tej śmierci dopuszcza. Ale jeśli na przykład jest wypadek, wypadek jest z powodu osoby, która jeździła po pijanemu i spowodowała wypadek, to nie jest wolą Bożą, żeby ten, że ten człowiek zmarł. Absolutnie, to jest wynik po prostu grzechu, bo osoba, która piła alkohol, była nieodpowiedzialna, nie było tam miłości do bliźniego, nie, nie pomyślał, nie użył głowy, rozumu, co Pan Bóg mu dał między uszami i po prostu pomyślał, że a, niedaleko mieszkam, przejadę się, no i dochodzi do jakiegoś nieszczęścia. E, czy na przykład e, ktoś e, skacze do wody na główkę tak zwaną e, i nie używa tego rozumu e, i, i nie wiem, dostaje pora, por, e, porażenia kończyn e, i to nie jest, e, czy, czy nawet umiera, no nie wiem, różne są przypadki, czy to utapia, topi się. E, I często e, widać, gdzie rodzina na pochówku, na kamieniu um, pisze, Pan Bóg tak chciał, albo nie wiem, coś innego. No nie, Pan Bóg tak nie chciał. To była tego człowieka wola, że taką decyzję podjął. <clears throat> Pan zawsze zostaje nam um, wolną wolę, tak? Ale przede wszystkim dał nam rozum, który, który ma nam służyć do, my, do myślenia, do podejmowania decyzji. I oczywiście pytamy się Ducha Świętego o pomoc, ale przede wszystkim to my mamy tę odpowiedzialność podejmowania decyzji. E, tak samo jest z chorobą. E, różne są źródła choroby. Czasami to jest po prostu nasze zaniedbanie, e, długoletnie zaniedbanie, gdzie, gdzie nie dbamy o nasze ciało, e, nie dbamy o zdrowy balans żywieniowy. I tutaj można by było tę całą listę rzeczy, które w dzisiejszych czasach wpływają na nasze zdrowie, a które nie wpływają. Już mamy jasne, że jakikolwiek alkohol czy, czy substancje, tak jak narkotyki czy tytoń jest, jest toksynami i, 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 i po prostu zaśmiecają nasz organizm. Tak samo cukier czy, czy po prostu produkty bardzo przetworzone, bo nie mamy wpływu, co tam w tych produktach jest.
I tym samym wiadomo, że jeżeli mamy już taką świadomość, że to nie jest nic dobrego dla nas, no to my musimy podjąć decyzję, jak chcemy jeść, ile chcemy jeść, um, ile mamy się ruszać, tak, żeby to nasze ciało um, było aktywne i zdrowe przede wszystkim. I dzięki temu y, mamy wyższą możliwość y, do życia dłuższego wieku y, bez jakichkolwiek chorób. Często, często jest tak, że Pan Bóg do, do, dopuszcza pewne choroby, ale to nie jest tak, że to On je zsyła. I tutaj odwołuję się do innych właśnie osób, księży, których jest naprawdę mnóstwo teraz na internecie, żeby poszerzyć taką podstawową wiarę, bo nam się w ogóle kształtuje inny obraz Pana Boga. Nie Pana Boga, który stoi nad nami i nas karze, tylko Ojca kochającego, który zawsze czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Um, co jeszcze? Yy, powiedziałam o stylu życia, powiedziałam o tym, yy, o naszych decyzjach. Um, też może być tak, że um, podjęcie czyjejś decyzji, złej decyzji może wpłynąć na kogoś innego, tak? Grzech może wpłynąć na, na osoby wokół i może ten grzech nas też dotknąć. Mm. To też tutaj jest ważne, żeby zawsze być gotowym, e, e, mieć czyste serce, e, być blisko Boga, bo e, tak samo jak uczynki, tak samo i słowa mają bardzo dużą moc. E, I to też już doskonale o tym wiemy. Pan Bóg stworzył świat za pomocą słowa. I, i te słowo, które my mamy, które wychodzi z naszych ust, ma bardzo dużą moc. Ma moc błogosławieństwa, budowania innych lub przekleństwa i właśnie takiej śmierci też duchowej. I można też właśnie zabijać kogoś słownie, tak? I autor tutaj mówi, że śmierć jest kresem, kresem życia dla wszystkich, a życie ludzkie przychodzi szybko jak cień. Pomyśl, myśląc w stosunku życia wiecznego, to nasze życie tutaj na ziemi ma naprawdę stosunkowo ma krótki okres, ale to jakby jest początkiem tego, co będzie tam w niebie. I mm, Myślę, że fajną praktyką jest zawsze skierowanie swoich myśli w ciągu dnia do Pana, traktowanie Go jak przyjaciela. Pamiętam, pewien ksiądz powiedział, że jak wstaje z rana, to mówi, jak robi znak krzyża, mówi: dzień dobry Ojcze, Duchu Święty i Jezu Chryst- Jezusie Chrystusie. Czyli jakby wita całą Trójcę Przenajświętszą. I um, właśnie w ciągu dnia y, czy mieć jakieś akty strzeliste, y, czy jeżeli jest taka możliwość, y, jeśli pracujemy, to nawet westchnienie y, jakimś takim zdaniem, które gdzieś nas łączy, Jezu, ufam Tobie, y, lub y, Jezu, kocham Cię. Zależy kto, kto, co komu pasuje. Jeżeli jest taka przestrzeń, można odmówić koronkę o trzeciej, czy Anioł Pański o dwunastej, żeby ta łączność z, z Bogiem była nie tylko raz dziennie, ale żeby te nasze myśli, nawet idąc gdzieś na spacer, krążyły wokół Pana Boga i od czasu do czasu po prostu się do Niego, z Nim, z Nim łączyły. I to wszystko tak naprawdę. Ważne właśnie jest to, żeby mieć to zrozumienie, że każdy dzień jest łaską dla nas, jest łaską Pana Boga um, dla nas do, do prowadzenia tej miłości w świat um, i przybliżania Jego Królestwa tutaj na ziemi.